W tym momencie stało się jasne, że przed nastaniem zimy nie będzie możliwe zdobycie ani Leningradu, ani Moskwy. Mimo takich perspektyw Inspektorat Zaopatrzenia Wojsk Lądowych nie rozpoczął żadnych przygotowań mających na celu wyposażenie żołnierzy w zimowy ekwipunek, co później okazało się fatalne w skutkach. Po zwycięstwie pod Kijowem pierwsza armia pancerna została skierowana do natarcia na południową Ukrainę, a druga armia pancerna, zmieniając kierunek natarcia z powrotem ku Moskwie. Miała ona zaatakować oddziały sowieckie znajdujące się pod Briańskiem i Orłem. Zadanie to wykonywała razem z trzecią grupą pancerną znajdującą się bardziej na północ. Podczas operacji kijowskiej trzecia grupa pancerna utrzymywała pozycje niemieckie nad Desną, nie dopuszczając idących od północnego wschodu w kierunku Kijowa posiłków sowieckich. Dostawy nowych czołgów nie były wystarczające dla pokrycia braków. Wszystko przez rozkaz Hitlera, aby